Dzień dobry vlog, ja się witam z Wami. Dzisiaj znowu z tej samej scenerii w sumie, co wczoraj. I w sumie witam się też z Wami nie tak z samego rana. Już trochę rzeczy dzisiaj porobiłam. Jestem w ogóle teraz sama, Bartek pojechał do pracy, więc mam taki czas samotny. I w tym czasie robię takie rzeczy i to wydaje mi się, że to tak zawsze jest, jak mieszkacie ze swoim partnerem i na przykład macie taki dzień, że wy zostajecie w domu i nie, nie macie pracy, tylko macie wolne, a on idzie do pracy, no to ten czas poświęcacie na takie rzeczy, których zazwyczaj nie robicie przy nim, bo wam szkoda trochę czasu, bo wolicie trochę z nim spędzić. Więc ja właśnie dzisiaj taki dzień sobie zrobię. Powiem wam szczerze, że mam ostatnio dosyć ciężki czas i głównie myślę, że to jest spowodowane właśnie moją całą sytuacją z nogą, z tym, że nie do końca no, mogę wszystko robić, mam te ręce zajęte, jestem o kulach, no nie jestem sprawna. To już trwa ponad półtorej miesiąca, więc no nie ukrywam, że jestem już tym po prostu bardzo, bardzo zmęczona. Bardzo chciałabym robić rzeczy różne, ale jak już przychodzi to do czego, to nie mam na to w ogóle motywacji. Czyli nawet jeżeli sobie wymyślę, że dobra, dzisiaj zrobię to i to, to finalnie, nie wiem, po prostu tak, tu gdzieś w telefon się wgapię i minie mi godzina, tutaj coś zacznę robić zupełnie innego, nagle, no po prostu tracę y, takie, wiecie, poczucie czasu i nie robię tych rzeczy. Nie mogę się skupić, nie mogę zebrać myśli. I tak już się czuję lepiej niż się czułam tydzień czy dwa tygodnie temu, kiedy po prostu leżałam w łóżku i płakałam i nie byłam w stanie nic, a jeszcze musiałam pracować, więc tak naprawdę pracowałam przez łzy. Więc no, było to dla mnie mega dziwne i takie trochę mnie to przeraziło, że się tak czuję. I często jest tak, że u ludzi, oglądacie jakichś ludzi i wydaje wam się, że oni mają tak super, tu się cieszą, jest wspaniale. A w głębi duszy tak naprawdę te osoby mogą, znaczy nie wiecie nawet tego, co, co one gdzieś tam w głębi duszy skrywają. Więc no, różnie to bywa. Mam nadzieję, że jutro już będzie lepiej. Jutro mam jeszcze niedzielę, więc jeszcze mam wolne. Staram się też cieszyć tym weekendem. No po prostu trochę jest tak, że muszę się gdzieś tam zmuszać do tego, żeby się cieszyć chwilą. Ładna pogoda, myślę, na dworze. Naprawdę przyjemnie. A ja po prostu się tak, wiecie, krzątam z pozycji na pozycję. Z... Myślę, teraz przyszłam do salonu. Trochę mi się w ogóle zimno zrobiło. Przyszłam do salonu, założę sobie skarpety. To też w ogóle przejście z biura do salonu z tym wszystkim, z komputerem.
Dramat. Stara... Jezu, naprawdę nie chcę narzekać, ale tak strasznie chciałabym być pozytywna, tak strasznie chciałabym być pełna energii. Dziewczyny mi dzisiaj nie dają żyć. Zobaczcie, one tutaj po prostu siedzą na mnie cały czas. Mangusia jest przytulona, Liczunia nie może znaleźć miejsca, tak? Matko, no. Ojej. Całusy, no tak, wycałujcie, tak. Dzisiaj jest już kolejny dzień i tak stwierdziłam, że po prostu połączę te vlogi z wczoraj i z dzisiaj, ze względu na to, że po prostu wczoraj musiałam odpuścić. Czasem jest tak, że po prostu potrzebujecie odpuścić, nie dacie rady, nie ma co robić rzeczy na siłę, więc ja tak właśnie zrobiłam, odpuściłam i widzimy się dnia kolejnego. Dzisiaj jest niedziela i postanowiliśmy, że sobie pójdziemy gdzieś w fajne miejsce, coś zjeść. Zjemy sobie jakiś taki, bardziej powiedziałabym lunch, to już nie jest śniadanko, bo sobie trochę pospaliśmy. Daliśmy sobie też dzisiaj troszeczkę pospać i odpocząć. No i od niepamiętnych czasów się dzisiaj pomaluję. Może uda nam się zrobić kilka jakichś fotek. I dobra, kończę mój wywód, bo zaraz się okaże, że ten vlog będzie jakiś przybija- przybity, jakiś smutny, a w ogóle nie na tym mi zależy. Odpaliłam, odpalam sobie właśnie dwa produkty z Everybody, Everybody. I zobaczymy, jak działa ten... Ja w ogóle tak, na co dzień używam mydełka do brwi, więc to musi mnie naprawdę solidnie zaskoczyć. Tu mam e, pomadę do brwi. O, z pędzelkiem. Ale jak to działa? Aha, what? Tutaj macie pomadę, tutaj pędzelek. To jest z Everybody London, co wam pokazywałam w zeszłym vlogu z właśnie tej kolekcji Back to Office. I do tego tutaj mam przezroczysty żel do brwi. Uuu, z taką szczoteczką. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Spróbujmy. Wypróbujmy tego. Ale zanim to zrobię, to muszę nałożyć coś na usta, bo nie mogę patrzeć, jakie mam usta suche. A, i sprawdzę sobie jeszcze, słuchajcie, któryś z tych róży. Dostałam ostatnio w paczce z Lancome i myślę, że ten będzie chyba najfajniejszy na dzisiaj. Także przetestujmy go, ewentualnie sobie go zmieszam z, z tym takim bardziej baby pink. Także jedziemy sobie coś fajnie zjeść. Bartek mówi, że też ma ochotę na jakieś cynamonki. Także zobaczymy, co, gdzie nas dzisiaj nogi poniosą i co my dzisiaj będziemy robić. Ja jestem bardzo otwarta. No i jak ten kolorek? O, ładny. No, ładny kolor bardzo. Oj, ładny, taki naturalny, słodki różyk. Bardzo mi się podoba.
I ładnie się rozprowadza. To jest Lancome numer czterdzieści. Juicy Blush numer czterdzieści. No, także zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą. Ja robię make-up, potem jeszcze do Was na chwilę wrócę, pokażę Wam, co mi się udało wymodzić z tymi brwiami, jeśli w ogóle mi się coś tutaj uda. Jeśli chodzi o brwi, to nie jest to produkt dla mnie. Nie sprawdził mi się, nie utrwalił mi tak fajnie, jak chciałam. Wręcz powiedziałabym, że zostawił mi taki biały film na tych brwiach. Wiadomo, mydełko też to robi, ale no nie wiem, może dam mu jeszcze jedną szansę i zobaczymy, jak to będzie za kolejnym razem. Ale póki co to nie za bardzo się tutaj chyba z tym produktem polubimy. Ja bym ogólnie odwrotnie zrobiła od ciebie, ale żebym bardziej pojechała tam.
Że jak? Do przodu?
No. Nie?
No, to samo wyjdzie, no.
Dobra. Ja źle się czuję. Powiem wam, że dzisiaj niby się pomalowałam i tak dalej, ale nie podoba mi się ani ten włos, ani ten makijaż dzisiaj.
Coś ty wymyśliła.
Bartek mówi, że pięknie, a ja w ogóle mam...
Piękna.
Nie. Ale może dlatego, że jestem po prostu bardzo głodna.
Możliwe.
Więc chodźmy jeść. W ogóle dzisiaj pierwszy raz od y, no półtorej miesiąca, ponad półtorej miesiąca mam torebkę ze sobą.
Chodźmy jeszcze.
Nie miałam torebki.
No.
Dzisiaj sobie wzięłam torebkę.
I nie muszę jej nawet ja nieść.
No, sama sobie niosę. No, wiesz? No, także idziemy jeść, idziemy jeść. Przyjechaliśmy sobie do jednej z moich ulubionych śniadaniowni, czyli do Sama na Powiślu. I w ogóle tutaj cały dzień serwują śniadania, więc tak naprawdę lokal jest otwarty, dzisiaj jest niedziela, jest otwarty do dwudziestej.
Idealne na nasze dzisiejsze późne śniadanie.
Tak jest, więc sobie jemy tutaj e, super. Możesz też, można też zjeść lunch, można zjeść jakiś taki bardziej obiad. Nawet widziałam, że tutaj jest e, kotlet schabowy, także do wyboru jest dużo rzeczy. Na razie przyjechały nam napoje. Ja mam napar imbirowy, bo coś mnie cały czas męczy, ten, to gardło i w ogóle jakaś taka choróbska. Do tego mam lemoniadkę, Bartek pije kawkę, ja później się napiję kawy. I ma takiego szejka czekoladowego, roślinnego. W ogóle jaka tu jest, mega tu jest huczno i gwarno, nie? Ja tak mówię prosto do tego mikrofonu, żeby mnie było słychać.
Strasznie głośno, no. Ale w żaden sposób w ogóle, w żaden sposób mi to w ogóle nie przeszkadza.
No, także słuchajcie. A, tyle i myślałam, że trochę miodku użyję.
No to użyj, mysza, no. Jeszcze tu jest troszkę. Jeszcze jest sporo.
No to użyję. Także czekamy, bo jest dzisiaj dużo osób i około pół godzinki może być oczekiwanie na jedzenie.
A, to jest
Ale spoko jakby.
Eee, mamy o czym gadać.
Mamy czas, no dokładnie. Później sobie pojedziemy jeszcze gdzieś na jakiś deserek, no zobaczymy.
O, ja, ja zaplanowałem cynamonki.
No właśnie, bo jesteśmy prawdziwe jesieniary.
Tyle tego miodu zostało.
Może być.
Nie no, wygrzebię ci wszystko.
Nie, dobrze. Nasze jedzonko, ja mam jajeczka po meksykańsku z jalapeno, z kolendrą, z pomidorami. Bartek ma bajgielka. Bajgielka z wołowiną, tak?
Wzrost befikiem.
Wow. Super, dostaliśmy też pieczywko, także w końcu zajadamy. Udało nam się zaparkować w centrum, co jest w niedzielę po prostu prawie niemożliwe. Mówię, że udało nam się zaparkować, co jest w centrum w niedzielę praktycznie niemożliwe. I teraz będziemy...
Ze mną jest wszystko możliwe.
<laughs> Pomożesz?
Poprosimy.
Opsa. Jest jakiś spadek ciśnienia, bo ja normalnie po prostu zamknięte oczy i śpię. Kawy się muszę napić, a ja nie piję kawy. Praktycznie w ogóle nie piję kawy, więc chyba muszę napić się, bo, bo, bo usnę tutaj na tym. A ja muszę mieć energię. Jak ja się muszę o tych kulach gdzieś doczłapać. W ogóle gdzie ty mnie, Bartek, przywiozłeś? To, to jest pytanie też.
Na cynamonki.
Na cynamonki i piękne słoneczko świeci, więc też wykorzystamy na pewno tą okazję i zrobimy jakieś foteczki na Instagram. To jakiś pościg sobie wrzucę dzisiaj jesieniarski.
To jest kolejka po cynamonki. Nie wierzę.
No ja w tej kolejce nie będę stała, ale mogę sobie usiąść tutaj gdzieś po prostu na ławeczce i ty postoisz. No ale słuchaj, no jest jesień, więc nie dziwne, że...
No tak, no cynamonka.
My zobaczymy i chodź znajdziemy, chodź znajdziemy jakieś miejsce, gdzie, żeby sobie usiąść, żebym sobie mogła usiąść.
I robi, robimy patent na niepełnosprawną?
My byliśmy... My byliśmy...
Dawaj, i wchodzimy bez kolejki.
No co, to nie wolno tak.
No chodź.
Nie wolno tak.
<laughs> Wezmę dużo.
No weź, weź dużo cynamonek.
Jak już tam do, dotrę za godzinę, to wezmę po prostu tyle, ile się da. Ile uniosę.
Dobra. Nie no, nie za dużo tam, weź ze cztery, po dwa, żebyśmy, po dwie, żebyśmy mieli, tak?
Dobra. Różne? Cztery różne?
No, nagraj tam później, jak wejdziesz do środka, jak to wygląda. O. A to różne są? Ja nawet nie wiedziałam, że to są jakieś różne rodzaje tych cynamonek. Myślałam, że cynamonka to cynamonka. No ale jednak są różne. No cóż, ja w kolejce stać nie mogę. Siadłam sobie tutaj na ławeczce, kulę oparłam i czekam na Bartka. Popiszę z nim, powysyłam mu jakieś memy, poskroluję TikToka i mam nadzieję, że nam się uda. I cynamoneczka będzie zjedzona, a potem, e, potem idziemy na foteczki. Ale kurde, jak dawno nie byłam w mieście w ogóle. I fajnie jest taka, dzisiaj jest naprawdę taka przyjemna pogoda, że wiadomo, że jestem ubrana tam w sweter i, i w kurtkę, ale jest mi bardzo przyjemnie, świeci trochę słońca, w ogóle taka aura, zobaczcie jak tutaj pięknie te, te drzewka, taka aura cudowna. Bardzo, bardzo ładnie. A jesteśmy na Chmielnej w Warszawie pod Canela Bakery. Tak to wygląda. Bartek to wynalazł dzisiaj na TikToku. Akurat się załapaliśmy na ostatnią sztukę tak naprawdę i poczekamy sobie, ale ona jest ciepła cały czas mimo wszystko.
Mhm.
Ale niestety no staliśmy tak w kolejce, że już musimy czekać na nową partię teraz. I co?
No jestem ciekawy innych, nie? No bo tiramisu jest takie specyficzne, nie?
No.
No ale... Zobacz.
Nie dobra?
Dobra. Ale myślę, że...
Nie czuć tak.
No, ale myślę, że tak albo klasyk, albo te... Mm, takie, że tak powiem, bardziej stonowane smaki. No bo tutaj masz ten cynamon, ten cały farsz taki cynamonowy w połączeniu z tym tiramisu.
Głośniej trochę. Mhm.
Taki, wiesz, no tiramisu jest dosyć gorzkim takim deserem, nie?
No takie, nie wiem, jak ta klasyczna będzie smakować.
Ja myślę, że najlepiej będzie smakować.
Ogólnie
No.
ciasto jest bardzo smaczne.
Nie no, jest dojebane, jest zajebiste, jest super.
No dobra, poczekamy, zamówiliśmy sobie też kawkę. Także jak wyjdzie nowa partia, to zjemy.
Dokładnie. Zwłaszcza, że załatwiłem nam miejsce bez kolejki. Bo wjeżdżają świeżutkie i ja tam już jestem zapraszany.
Ja tam z Bartkiem wspaniałe życie, naprawdę. Dostaliśmy też takie przeurocze kawki. Ja to tak lubię, jak na kawce jest z pianki zrobiony jakiś wzorek. Ja mam jeszcze jeść to?
Tak? Twój przydział.
Ja już mam dość tej cynamonki. Przyszła kolejna dostawa. Ciepluteńkie. Ja mam klasyczną, a Bartek sobie wziął z nutellą.
Prosto z pieca.
Znaczy w sumie zjemy i tą, i tą, co razem.
A, no oczywiście, że tak.
No, także mamy jeszcze po dwie. Nie wiem, gdzie ja to wcisnę, ale jakoś, jakoś damy radę, mam nadzieję. Jakoś to zjemy.
Ale jaka, jaka drzemeczka będzie. Mm.
No, drzemeczka będzie mocna po tym. Nie mogę się ruszać. Normalnie <laughs> mam taki brzuch napompowany. To jest tutaj jest to, to całe jedzenie, te cynamonki, to wszystko.
<laughs> Trzy cynamonki tutaj są.
Nie no, bez przesady. Ale dwie są.
No przyznaj się, trzy są.
No. Także masakra. No. Także ledwo jakoś po prostu tempiem, tempem żółwim do samochodu. Powoli z nią.
No idź, ja cię dogonię.
Zrobiliśmy fotki i w ogóle wpadłam taki pomysł, że zrobię taki Instagram versus rzeczywistość. Więc jak chcecie zobaczyć efekty, to koniecznie wbijajcie na mój Instagram. A zrobiliśmy coś super. Yy, właśnie tutaj w centrum.
Ulala, jaka słoneczna pani.
No, niezłe słoneczko.
Pięknie jest. Takie jesienne kolory, no jest wspaniale i cieplutko.
Cieplutko, cieplutko.
Naprawdę myślałam, że zmarznę, ale jest cudownie. Jak wam się nie chce, to przypomnijcie sobie o mnie, która, żeby zjeść cynamonkę i pójść na spacer ze swoim wspaniałym chłopem w niedzielę, musi iść o kulach. I od razu mam trening zrobiony. Tutaj ręce mam spompowane, że hej. <laughs>
Moja nowa stylowa torebka. Nagraj mnie, czy pasuje do mojej stylizacji.
Wow, no myślę, że bardzo. Bardzo ci pasuje.
Jeszcze tylko wpakować się do samochodu. Hop.
Eee.
Proszę, podtrzymaj mi torebkę. Dzięki.
Dziękuję, nie ma problemu. Proszę bardzo. O, fajnie.
No i hej ho.